Cześć kochani. Dzisiaj będzie czytanko na październik. Robimy sobie miesięcznicę, tak? Energia miesiąca październik 2020 na praca i miłość. Wybierzcie sobie swoją <clears throat> opcję. Tu macie jedyneczkę, dwójeczkę i trójeczkę. Dawno nie było muszelek, tak sobie pomyślałam, że może muszelkę. Przybliżę Wam bliżej. Taka oto muszelka to jest jedyneczka. Widzicie? Intuicyjnie co z Wami rezonuje. Tutaj mamy dwójeczkę. Taka plamiasta ta muszla. I trójeczka. Taka kolorowa, troszkę różowo, beżowa w takie paseczki. Taka muszla. 1, 2, 3. Ok, jeśli Wy potrzebujecie więcej czasu, proszę sobie zatrzymać film. Ja zacznę od jedynki, to ją z boczku położę. To odłożę. To zrobimy tak. Karty miałam tasowane, więc ja tylko przełożę. I co? Praca, praca, październik, mak, trzy kielichy, królowa kielichów, rada i miłość, 7 mieczy, 10 buław, as kielichów, rada. Dobra, co w tej pracy?
Moi kochani, mam wrażenie, że Wy zaczynacie w pracy jakieś nowe projekty. Mamy kartę mag, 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 mag. Ten, co wie i czuje, w którą stronę ma pójść, on tutaj ma w sobie siłę i wszelkie narzędzia do tego, aby zrealizować swoje cele, tak? To są jakieś tutaj nowości również. Więc pierwsze, co mi przyszło do głowy, że wy macie jakiś swój projekt do realizacji, przepraszam. I to taki projekt, który czujecie sercem, który kochacie, to najprawdopodobniej jest wasza pasja. Bardzo dobrze, ale tutaj trzeba uważać na jedną rzecz. Jeżeli robicie na przykład to w trzy osoby, to nie jest to dobry pomysł. Jeżeli tutaj w tym, co wy zaczynacie, coś robicie, w trzy osoby, nie jest to dobry pomysł. Radą jest dla Was w tym wypadku tutaj wycisz się, zastanów się jeszcze raz. Poszukaj innej drogi. Posłuchaj siebie. Tutaj trzeba, w tym pustelniku trzeba coś zakończyć. Tutaj coś kończymy i szukamy innego rozwiązania. To by było dla jednej grupy. A jeżeli zaczynacie w ogóle nową pracę, to będziecie się w niej czuć bardzo dobrze, bo większość kobiet mnie ogląda. Zdaję sobie z tego sprawę i wy będziecie się czuć w tej pracy nowej bardzo dobrze, zostaniecie zaakceptowani przez innych. Takie bezpieczeństwo w tej pracy i dobre emocje. Trochę trzeba będzie uważać na plotki takie, no jak to tam między ludźmi, tak? I nie opowiadajcie za dużo o sobie, o swoich prywatnych sprawach, ok? W pracy tutaj to są takie ostrzeżenia. No. No i to by było na tyle chyba.
Jeszcze nie, już, przepraszam, że tak mi, ale jeszcze mi tutaj coś do mnie dochodzi. W pracy masz tutaj, mój drogi, czy moja droga, liczyć na siebie, tak? Ty jesteś mądry, ty wiesz, ty posłuchaj siebie po prostu. Taką mam tutaj informację, nie wiem, może dla jednej osoby lub dla nikogo, ale no taka tutaj jest informacja, ok? Co w miłości? Co w miłości, moi kochani? Co w miłości? Słuchajcie, jeżeli ktoś przychodzi do Was nowy, bo mam tutaj taką informację, jeżeli w październiku ktoś do Was przyjdzie, pojawi się jakaś nowe uczucie, nowa miłość, nie jest to człowiek uczciwy. I kartą radą jest, trzeba tutaj coś zakończyć. Mamy transformację, więc coś trzeba zmienić. Czy ta osoba musi coś zmienić w swoim życiu, żebyście wy mogli być razem, ponieważ ta relacja tutaj nie jest dla ciebie dobra, ona jest zbyt obciążająca. Tutaj trzeba będzie po prostu coś zmienić, coś zakończyć, czegoś wyjść, tak? Coś zostawić za sobą, by to się mogło zrealizować. Jeżeli byliście w jakiejś relacji, ktoś do Was wraca, to Wy już wiecie, że ta osoba jest nieuczciwa. W każdym bądź razie to już wiecie, co macie robić, tak? Bo jakby już macie jakieś doświadczenie z tą osobą. Rada, mamy kartę śmierci, słuchajcie. Nie wiem, co to jest, co wy tam macie, co będziecie mieć. Mam nową relację. Ale ta relacja nie jest dla was dobra, dlatego że ktoś coś przed wami ukrywa. Lub to wy coś ukrywacie, bo tutaj się energie mogą zamieniać. Więc to już będziecie wiedzieć, co macie, co wy tam macie. I radą jest przetransformuj. Zmień coś, zakończ coś, zakop coś, czego nie powinno tutaj być, tak? W tej relacji waszej. Być może macie, być może nie, chodzi o... Zaplątałam się. Być może jest was za dużo po prostu, tak? Może chodzi o to, że osoba, która do was idzie, czy to wy, jesteście już w jakiejś relacji i dlatego mamy tutaj kartę śmierci, która mówi, żeby to się nie angażować z tego tytułu, że da wam to po prostu popalić, da wam bardzo obciąży was, waszą energię Nie tylko, tak? Bo to jest bardzo mocno, takie relacje trójkątowe są bardzo mocno obciążające i ściągają nas w dół, tak? Mam tutaj, dlaczego mówię o trójkącie? Dlatego, że mam kartę rodziny z przełożenia i być może ta osoba tutaj idzie, ona ma rodzinę, ale czegoś jeszcze od Was chce, tak? Więc na to zwróćcie uwagę, uważajcie, tak? Dobra, jedynki. Aha, bo ja jeszcze mam anioła dla Was na pewno. Jedyneczki, jednorożce będą dziś. Chyba jak ostatnio w ogóle. Są tutaj aniołki, chcą Wam przekazać na październik. W pracy fajnie, ale w miłości musicie, moi kochani, uważać, dlatego że są jakieś tajemnice, coś Was tutaj obciąża. Być może tutaj będzie energia seksualna duża między Wami. To też tak może być. Może tak być. Ale są tutaj kłamstwa i niedopowiedzenia. I nie mówiłabym nic, gdyby nie było tutaj karty śmierci, która bardzo wyraźnie Wam podpowiada, że to nie jest dobre. Nie jest dobre. Dobra. Aniołeczek dla jedyneczki. Przekaz od aniołów. Co my tu mamy? Dziadek, babcia. Połączy cię szczególna więź z twoim dziadkiem lub babcią, której nic nie jest w stanie zerwać. Okej. Jeżeli to było dla kogoś, to się cieszę. Jedynki, dziękuję Wam bardzo. Co ja chciałam powiedzieć? Chciałam powiedzieć, że zapraszam do lajkowania, do subowania i do komentowania, jak tam u Was. Jeżeli chcecie prywatnego czytania, to zapraszam do siebie. Kontakt macie w opisie filmu, ok? A teraz zapraszam dwójki. Dwójka. Kurde. Karty pomieszałam? Nie. Nie. Teraz sekundkę, troszkę muszę je przetasować.
Październik 2020. Miłość i praca. Jak będzie wyglądało dla osób, które wybrały opcję numer 2. Łaciatą muszelkę. Co my tu mamy? Październik 2020. Praca. 10 buław. 3 buławy. Paź kielichów. Rada. Miłość. 3 kielichy. Drzewo życia. Tutaj jest jakiś, zaraz będę mówić. I rada. No tutaj przekaz jest bardzo jasny. Dobra, praca. W pracy, moi kochani, co wy macie? 10 buław, 3 buławy. Dużo działania jest, dużo działania, dużo obowiązków, przeciążenia dla Was w październiku, dużo pracy. Jakaś być może nowa praca, być może praca związana z dziećmi dla Was. Mam wrażenie, że wy tutaj macie jakieś projekty, jakieś plany, jakieś... Nie wiem, co wy żeście tutaj nawymyślali w tej pracy. Ale macie tak dużo obowiązków, dużo pracy, zmęczenie, przeciążenie. Tutaj trzeba trochę odpocząć i poczekać, tak? Coś tam zrealizowaliście, ale tutaj trzeba dać sobie chwilę oddechu, no bo to w październiku po prostu się weźmiecie i wykończycie, za przeproszeniem, przepraszam. To nie dosłownie oczywiście. Radę macie, że macie coś przeciąć, macie coś uciąć, macie coś podzielić. Macie podzielić obowiązki na innych. Taka jest dla Was rada. Macie coś podzielić.
Dzieci na grupy, słuchajcie, nie wiem, o co chodzi z tymi kartami, ale macie wyczekiwanie na jakieś marzenia, na jakieś projekty swoje, które tutaj realizowaliście i one was po prostu bardzo mocno wyeksploatowały, że tak się wyrażę. I macie nową energię, być może wy się czegoś nowego uczycie. Macie tutaj również ofertę jakąś nową być może i próbujecie sprostać w październiku. Dobre karty, dobre karty, ale przede wszystkim duże zmęczenie, ponieważ wy próbujecie czemuś sprostać, jakiemuś być może nowemu zadaniu, ktoś na was tutaj liczy, ale jako rada wasza, to wy macie tutaj coś podzielić. Być może podzielić obowiązki na innych. Bardzo jest to możliwe. Słuchajcie, co mamy w miłości? W miłości wy macie coś zostawić. Wy macie zostawić dosłownie. Wy macie zostawić coś, co nie powinno być wasze. Coś, co nie spełniło waszych oczekiwań. Tutaj jest ewidentnie was, jest za dużo osób. Jest za dużo osób i wasze nadzieje, wasze oczekiwania nie zostały tutaj spełnione i nie zostały zrealizowane. Teraz tak, wasza rada, Królowa Mieczy, to jest Królowa Lodu, potocznie mówiąc, ta kobieta tutaj podejmuje decyzję zgodnie z własną logiką. Ona nie kieruje się tutaj emocjami, sercem, broń Boże, ona jest całkowicie logiczna i tym macie się tutaj pokierować, tak? Tutaj trzeba po prostu coś zostawić. Tutaj ewidentnie relacja, związek wam nie służą, ale co mi się tutaj na oczekiwania rodzą rozczarowania, moi kochani. I to jest dokładnie ten przekaz. Oczekiwaliście czegoś od osoby i dzisiaj płaczecie nad rozlanym mlekiem. I radą dla was jest: kieruj się logiką, pokieruj się umysłem, zastanów się, co jest dla ciebie dobre Czy ja będę w tej relacji szczęśliwa? Bo chyba nie, bo tutaj się ktoś bawi wami. Ewidentnie ktoś się wami bawi, bo to wy tutaj płaczecie. Nie ktoś. Trzy osoby. A wy macie się zastanowić nad sobą, tak? Dlaczego płaczę z tego tytułu? Bo czego oczekiwałam? Czego ja oczekiwałam tutaj? Ok? Przekaz prosty, pewnie może dla jednej osoby lub pięciu, nie wiem. W każdym razie tutaj nic innego z tych kart nie wyczytam więcej. I jeszcze przekaz anielski dla osób, które wybrały opcję numer 2. Muszlę plamiastą. Historia rodziny. Dowiedz się więcej o historii swojej rodziny. Być może przyczyn swoich problemów macie szukać w rodzinie. Być może macie jakieś wzorce, które wam nie służą. Poszukajcie po prostu w swojej rodzinie, tak? Wy macie się tutaj zastanowić logicznie nad tym, dlaczego w tym październiku płaczecie nad rozlanym mlekiem, co było już intuicyjnie wiedzieliście, jak to się skończy, czy wiedziałyście. Ok, dwójki. Bardzo serdecznie Wam dziękuję za wysłuchanie. Zapraszam do lajkowania, subowania, do komentarzy. Kontakt do mnie znajdziecie w opisie filmu. Buziaczki, papa. A teraz zapraszam trójeczki. Trójeczki, trójeczki. Co tam u Was będzie słychać w październiku 2020? Praca, praca i miłość, uczucia. Październik 2020. Co lubię tą talię, ale jest tak niewygodna do tasowania, taka duża. Ja mam trochę za małe dłonie do tego. Trójeczki. Październik 2020. Sprawdzę tylko, czy się nagrywa. Ok. I jeszcze łyka herbatka.
Dobra. Lecimy. I mamy pierwszą pracę w październiku. 5 denarów, rycerz mieczy, 3 kielichy, rada i miłość. Wisielec, rycerz buław, 10 buław, rada. Ok, jeśli chodzi o pracę, ewidentnie w październiku, to już jakby wchodzicie z września jeszcze z tą energią do października, ewidentnie brakuje pieniędzy, być może pracy. W każdym bądź razie mam takie poczucie, że moi kochani, wy, jeżeli szukacie pracy, czy szukacie pieniędzy, może tak, jeżeli chodzi o pracę, ten, kto nie ma pracy, to ją znajdzie w październiku. To będzie tutaj radość, świętowanie i tak dalej. Tylko trzeba tutaj uważać na jakichś manipulantów, na osoby nieszczere, na osoby, które będą wam w jakiś sposób... O Jezu, jak to nazwać? Takie te fałszywe, nie wiem o czym mowa, ale no macie uważać na osoby takie fałszywe, nieszczere. Radą dla was jest, że wy macie się kontaktować z ludźmi. Być może latać samolotem, tak? Być może jeżeli praca ma być daleko gdzieś, to macie lecieć, tak? To macie lecieć za tą robotą, bo tutaj radość, świętowanie to będzie dla was dobre. Jeżeli chodzi o pieniądze same w sobie, bo brakuje wam tych pieniędzy widać, to również <clears throat> jest tutaj sukces. To nie ma jakiś, nie spodziewajcie się tutaj wygranego w totolotka, ale jest ta radość, sukces, tak pod koniec miesiąca bym powiedziała, bo będziecie tutaj jakieś mieć pomysły, wy będziecie mieć mnóstwo pomysłów na zarobienie tych pieniędzy, na zaspokojenie tych swoich braków. Radą jest kontaktuj się z ludźmi. Działaj, działaj szybko, nie zastanawiaj się za bardzo, tylko właśnie tu jest ruch, działanie, tak? Być może to właśnie przez kontakty z innymi ludźmi coś ci się tutaj uda zdziałać. Jeśli chodzi o związek, o jakieś relacje tutaj, o miłość, no to mamy wisielca, rycerza buław i mamy 10 buław.
Jeżeli wy na kogoś czekacie, no to ten ktoś przyjdzie. Ten ktoś przyjdzie. Mamy tutaj dużo, o Jezu, jakie mamy tu energię, ale bym bardziej powiedziała, że takie seksowe. Wiecie? Radą jest, żeby nie pokazywać całej, jak to się, jest takie jakieś powiedzenie, nie pokazuj całego tyłka. O właśnie, przypomniało mi się. Okej, nie pokazuj tej osobie wszystkiego. Tutaj trzeba będzie ochronić, obronić siebie w jakiś sposób, zachować dystans. No, dużo energii seksualnej. Także seksy będą pewnie w październiku dla Was. Ale z jakichś powodów karty Was ostrzegają, żeby jednak tak nie do końca się tutaj przed tą osobą otwierać. No. Jeżeli Wy jesteście w jakiejś relacji, no to jest tutaj zawieszenie. Jest zawieszenie, jest przetransformowanie, jest oczekiwanie na coś, na kogoś. No, a jeżeli jesteście w związku, może się pokłóciliście, no nie wiem, może jest tutaj jakieś właśnie zawieszenie, w każdym razie tutaj to ruszy, ale to jest, słuchajcie, taki, jeżeli chodzi o chłopa, to lovelas, no czy lowelaska. I dlatego wy macie się tutaj przed tą osobą obronić w jakimś sensie, nie pokazywać wszystkiego. Nie to, że odchodzić, ale macie zachować dystans. No. Jeżeli jesteście singlami i wyczekujecie tutaj, no to też przyjdzie, no ale taki lovelasik, tak? I nie wszystko, nie odkrywamy wszystkich kart od razu na dzień dobry. Tutaj Wam bardzo wyraźnie karty to zaznaczają, bo <clears throat> widać, że jest energii dużo między Wami, dużo pasji, dużo energii, ale to Was wykończy. To Was wykończy, więc Wy macie tak powolutku, powolutku, tak? I aniołeczek dla Was. Także tak. Kaskę będziecie zarabiać, widać, że świętowanie, coś tutaj będziecie sobie... <clears throat> Będzie dobrze, tak? Wy macie w braku, jesteście, wchodzicie w październik, tak, nie macie kasy, nie macie pieniędzy po prostu, brakuje Wam. Ale będzie w październiku dobrze.
Coś tutaj zrobicie, czy ktoś Wam pomoże, że sytuacja się po prostu naprawi, tak? I co aniołek chce Wam przekazać? Znowu to samo, dziadek i babcia. Dzisiaj normalnie mamy dziadków i babci. W pierwszym czytaniu również było. Łączy cię szczególna więź z twoim dziadkiem lub babcią, której nic nie jest w stanie zerwać. Słuchajcie, być może może tak być, że po prostu jeżeli wasi dziadkowie, czy babcia, czy dziadek już są po tej drugiej stronie, to oni się wami opiekują, dlatego ten aniołek mi się tutaj pokazuje. Już drugi w tym czytaniu, z trzech. Także to coś znaczy. No, pięknie. No to co? No to wszystko już, trójeczki, wszystko. Wy jesteście ostatnią grupą, ok. Dziękuję Wam bardzo za wysłuchanie. Zapraszam do lajkowania, subowania i komentowania. Będzie mi bardzo, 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 bardzo miło. I do czytania prywatnego zapraszam, a kontakt do mnie macie w opisie filmu. No to kończymy. Buziaczki, pa pa.